Siema, siema, jak widzicie, Panda dalej sobie kopci. O, ładna zasłona dymna. Dzisiaj sobie sprawdzimy jeszcze raz ciśnienie na cylindrach, ale i wjedziemy kamerką, zobaczymy, co jest powodem tego braku ciśnienia. Świece mamy powykręcane. Teraz wkręcamy adapter do manometru. Podpinamy manometr i sprawdzamy ciśnienie. No i manometr pokazuje nam, że mamy dwadzieścia dwa bary. Manometr podpięty pod drugi cylinder i sprawdzamy, jakie ciśnienie mamy na drugim cylindrze. A na drugim mamy dwadzieścia trzy bary. I sprawdzamy trzeci cylinder. Na trzecim nam napompował dwadzieścia dwa i pół. I teraz czwarty cylinder.
No i na czwartym mamy stanowczo za mało. Co prawda na wszystkich jest trochę mniej niż powinno być, ale na tym jest stanowczo za mało. Chciałem sobie wpuścić kamerkę endoskopową przez otwór na, na świecę. I teraz tak. Mamy taką kamerkę, ale tutaj kamerka ma średnicę osiem milimetrów. A teraz kupiłem taką, ma średnicę pięć milimetrów. I myślałem, że wejdzie tam w miejsce świecy, ale niestety żarnik świecy jest trochę, nawet nie trochę, tylko to sporo cieńszy jeszcze. Ale odkręci się wtryskiwacze i zobaczymy w ten sposób, co się dzieje na cylindrze i porównamy sobie te kamerki. Wtryski już wyjęte, niestety nie pokażę Wam, jak ta kamerka działa, gdyż nie wchodzi w otwór na końcówkę wtryskiwacza, jest za duża średnica tej kamerki, ale ta wchodzi. Musimy sobie trochę tłok do dołu cofnąć, bo jest za wysoko. Powiem Wam, że ja tu za bardzo nic nie widzę. Jeszcze cholera teraz nie chce wyjść.
Ślady po honowaniu jeszcze widać. Co to jest? E, to coś leży, nawet nie wiem, czy nie popiół po papierosie, który mi spadł tam pewnie. Chociaż jakoś to się dziwnie świeci. No nic, trzeba założyć taką jedną, inną końcóweczkę. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Do kamerki, do kompletu jeszcze było takie lustereczko. Dzięki temu może uda nam się zobaczyć zawory. I jakiś tu taki chwytacz, taki haczyk czy coś tam. W każdym razie nam jest potrzebne to lusterko. Podejrzewam przez cały czas, że tu jest jakaś korozja przez tą wodę w tym silniku. Patrzcie, co teraz widać. Widzicie takie tu plamy? To są wżery. Na tym lusterku lepiej trochę widać. Co prawda to na tym ekranie to koło świetlne jest tak denerwujące, no że... No ale to pięćdziesiąt złotych tylko ta kamerka kosztuje, więc i tak, że w ogóle działa. Tak, to są wżery.
Jak widzieliście, nie wygląda to za dobrze. Na całym cylindrze jest mnóstwo żerów, ale nie poddamy się tak łatwo. Spróbujemy jeszcze jakąś chemię. Co prawda nie wierzę, że to wyleczy całkowicie silnik, ale może coś się uda z tym zrobić, że jeszcze będzie mogła parę kilometrów przejechać jak należy. Na dzisiaj to wszystko. Cześć!